Parys był synem Hekaby, która na kilka dni przed jego urodzeniem miała sen, że wydała na świat żagiew, od którego spłonęło całe miasto. Wróżbici wyjaśnili, że syn, którego urodzi, stanie się przyczyną zagłady państwa. Noworodka więc oddano pasterzom, aby go wynieśli i porzucili między góry. Tak też się stało. W miejscu, w którym porzucono niemowlę, przychodził stary pasterz. Znalazł go i wychował jak własnego syna. Pewnego dnia Parys, spacerując po polu, usłyszał głos Zeusa. Parysie! Oceń, która z trzech bogiń jest najpiękniejsza! Najpiękniejszej bogini Parys miał wręczyć jabłko. Wybrał Afrodytę, która w zamian obiecała mu najpiękniejszą z kobiet, Helenę. Pewnego razu Parys został zaproszony na igrzyska. Zwyciężył tam wszystkich. Król Sparty udekorował Parysa za zwycięstwo w igrzyskach wieńcem laurowym i zaprosił na przyjęcie do swego królestwa. Na przyjęciu u króla Sparty Parys dowiedział się o swoim królewskim pochodzeniu. W tym czasie zabawa trwała w najlepsze.
Hop, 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 hula hop, tańczymy sobie hop, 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 hula hop, śpiewamy tobie hop, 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 hula hop, aż kręci nam się w głowie. Hop, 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 hula hop, tańczymy sobie hop, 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 hula hop, śpiewamy tobie hop, hop, hop.
Po przyjęciu król Menelaos wyjechał. W tym czasie zakochany Parys uprowadził Helenę i uciekł do Troi.
Rozgniewany król przysłał po żonę dwóch posłów. Jednak Parys nie zgodził się jej oddać. Grecy dokonują mordu. Parys ugodził Achillesa śmiertelnie w piętę zatrutą strzałą. Achilles skonał.
Do you dream of me? I always dream about you. All the lies in me, all the lies in me. How can I live without you? All the lies in me, all the lies in me. How can I live without you?